Te Turbo O G skiny są zaktualizowane i mogą powrócić w każdym momencie. Przygotowałem dla Ciebie całą listę skinów, które są w plikach gry i zostały zupdate'owane i mogą wrócić do sklepu Fortnite według najlepszych leakerów. Ale na początku pamiętaj, że kończymy już zaraz konkurs na tysiąc V D olców. Nie zapisałeś się? Dalej możesz to zrobić. Zobacz tylko, czy nie wygasł Ci kod SayKamstar Fortnite, subik na tym kanale YouTube, wbij na mojego Instagrama saykamstar, link w opisie, zostawić followka i komentarz pod filmem, który masz w opisie. Napisz po prostu swój nick z Instagrama, a wyniki na YouTube i na Twitchu na live, także lecimy. Pierwsze, co musisz wiedzieć, Fortnite wreszcie naprawił sklepy, pojawiają się zwykłe przedmioty, które powinniśmy otrzymać i ostatnia rzecz, jakie udało mi się przewidzieć, że wejdą do sklepu Fortnite, to jest na przykład Attack on Titan, Wiedźmin, który wszedł do sklepu i można kupić sobie Wiedźmina, pomimo że miał być w grudniu, do tego John Wick, który wrócił po tysiąc dniach i do tego zimowe skiny, które nareszcie trafiają do gry i wreszcie sklepy będą dobre i moim zdaniem w styczniu będą jedne z najlepszych sklepów. Dlaczego? Bo Epic po prostu popsuł sklepy i przez cały właściwie końcówkę grudnia nie otrzymaliśmy nic totalnie fajnego, gdzie były w planach naprawdę mega mocne rzeczy. I też jeszcze wam powiem przed tymi skinami, które powrócą, że macie w sumie ostatnie jeden dwa dni na skorzystanie z promocji, na zdobycie trzech O G rzeczy za pomocą kodów i może to zrobić każdy. O co chodzi? Chodzi o te specjalne rzeczy, które nie powracały ponad sześćset dni, a ty możesz je teraz zdobyć. Chodzi oczywiście o zakup giereczek w turbo mocnej promocji, gdzie zamiast dwustu pięćdziesięciu złotych płacisz między czterdzieści a sześćdziesiąt złotych za gierkę i dostajesz lotnię i dodatkowego skina. Chodzi oczywiście o Tiny Tina Wonderland. Jeśli chcesz zdobyć dalej diamentowego kucyka Pony, dalej możesz to zrobić. Sam kucyk kosztuje tysiąc dwieście V D olców, a w promocji można było go zdobyć za nawet trzydzieści dwa złote. Wystarczy, że kupisz grę Tiny Tina Wonderland na Epic Games i od razu otrzymujesz właśnie tą lotnię, po prostu jako taki prezent za darmo i do tego oczywiście masz grę. Drugi przedmiot jest to specjalny skin Assassina Creed'a Ezio Auditore za zakup gierki Assassin's Creed Valhalla i jego też po wszystkich promocjach mogliście kupić za około trzydzieści dwa złote. I kolejna rzecz jest to Alan Wake dwa i tutaj też można było zdobyć rzadkiego skina, który był tylko raz w sklepie Fortnite i mogliście go po prostu zdobyć za zakup tej giereczki Alan Wake dwa na Epic Games i ta gra była niestety troszkę droższa, bo lekko ponad sto złotych, ale też opłacało się to zrobić, więc jeśli czegoś nie kupiliście, to szybko zróbcie to z kodem SayKamstar. I powiedzmy sobie teraz o przedmiotach, jakie są gotowe do wprowadzenia do sklepu Fortnite i tutaj mamy informacje od przeróżnych leakerów i jeden nawet z nich przygotował informację, a właściwie krótki filmik, który zaraz Ci pokażę dokładnie jakie rzeczy są zaktualizowane i można tam znaleźć takie skiny, których nie było nawet tysiąc trzysta do tysiąc siedemset dni, jak Astrojack, Travis Scott, przedmioty na przykład Travisa, czy na przykład Reflex, Trent Rider, czy inne O G skiny, ale może od początku pierwsze co, do Fortnite'a jeszcze w styczniu jest szansa, że trafi Marvelowy sklep, dlatego że Marvel otrzymał całe tło sklepu i dalej się te rzeczy nie pojawiły. Wtedy jeśli by weszły te rzeczy, mógłby tam być również Eddie Brock, jest na to szansa, bo Epic jakiś czas temu go też zaktualizował po prawie osiemset dniach, a sam Marvel powinien być dosyć duży i możliwe, że będą to skiny, które będą również miały wersję LEGO. Drugi sklep może to być skin serii ikon, I tutaj dokładnie nie wiemy, jakie ikony mogłyby wrócić. Niektórzy spekulują, że mogłaby to być na przykład seria ikon muzycznych. Również seria ikon muzycznych nie wracała bardzo dawno do sklepu, taki jak Marshmello, Bruno Mars, Pac czy inne takie znane skiny nie wracały po nawet czterysta dni i tam faktycznie mogłyby się one pojawić, ale nie jest to do końca pewne. Sama seria ikon również mogłaby zawierać na przykład youtuberów, streamerów, czy na przykład gwiazdy sportowe i seria ikon również otrzymała całą jakby zakładkę sklepu, bo otrzymała całe tło zakładki sklepowej, co oznacza, że sklep byłby na pewno duży i moim zdaniem również byłaby wtedy szansa na przykład na przywrócenie masy fajnych emotek z serii ikon muzycznych, bo to by było naprawdę giga mocne, szczególnie że w Sylwestra powinniśmy właśnie otrzymać na przykład fajne emotki, czy inne sklepy noworoczne sylwestrowe jak co roku, ale w tym roku wyjątkowo tego nie otrzymaliśmy. A teraz przejdźmy do tych najrzadszych skinów, które są zaktualizowane w plikach gry i według leakerów są w każdym momencie możliwe do wprowadzenia do sklepu Fortnite, co oznacza, że skiny są całkowicie gotowe, żeby nawet jutro wejść po prostu do sklepu i żebyście mogli je kupić. Wtedy oczywiście wszystko i tak zależy od Epic Games, czy te skiny powrócą, czy nie, ale w większości przypadków jest tak, że jeśli Epic coś aktualizuje, no to nie update'uje tego, żeby to sobie tak leżało, tylko faktycznie, żeby te rzeczy weszły do gry i w najczęściej w jakimś tam okresie czasu one wszystkie do sklepu potem wchodzą, aczkolwiek oczywiście ja niczego nie gwarantuję. I skiny, które możemy zobaczyć, są to na przykład Travis Scott wraz z Astrojackiem, wraz z emotką Headbanger, wraz z kilofem Travisa Scotta i dwiema emotkami według leakerów. Te wszystkie rzeczy zostały zupdate'owane i potwierdziło to kilka różnych leakerów, więc informacja jest mega legit, jednakowoż czy on trafi do Fortnite'a, tego nie wiemy, aczkolwiek moim zdaniem może być coś na rzeczy, bo Epic coraz więcej O G skinów zaczyna przywracać. Kolejne skiny, które się mogą pojawić, bo na sto procent zostały zupdate'owane, jest to skin Cole'a, który może wrócić po tysiąc pięćset dniach. Skin był tylko trzy razy w grze i jest to dosyć zapomniany skin, ale mega mega rzadki i skin Cole'a jest to taki śmieszny górnik. Kolejny skin jest to Shaman, który może powrócić po tysiąc pięćset dniach i był on tylko cztery razy w sklepie Fortnite i też jest on takim totalnie zapomnianym skinem i ma on szansę powrócić, bo dostał on cały update, więc jest gotowy też do wprowadzenia do sklepu. Kolejny skin jest to Reflex i uwaga, ten skin był tylko raz w sklepie Fortnite i nigdy więcej nie dało się go zdobyć. Skina nie było aż tysiąc siedemset siedemdziesiąt dni, przez to jest to jeden z najrzadszych ogólnie skinów w Fortnite, które kiedykolwiek były do zakupu i sam skin jest o tyle ciekawy, że posiada on również drugą wersję, której nie będziemy mogli kupić, bo była ona za specjalną współpracę w Fortnite, za zakup karty Nvidia i wtedy otrzymywaliście kod na takiego Reflexa tylko w czarnej wersji. I w sumie mało kto w ogóle wiedział, że Reflex jest do kupienia, bo wszyscy myśleli, że on też był tylko ekskluzywną wersją tego skina. Kolejny skin, który dostał update, jest to Trench Rider po tysiąc czterysta pięćdziesięciu dniach. Jest to taki ziomek, jakby jakiś dowódca drużyny, coś w tym stylu i skin był tylko dwa razy w sklepie Fortnite i też jest mega rzadki, bo mało kto wie o jego istnieniu. I kolejne rzeczy, które mogły powrócić, jest to seria Legend Gamingu, jest to dokładnie Jinx i Vice Arcane. Te skiny mogą powrócić, bo Hypex i Shino zapowiedzieli, że Epic planuje jakąś dużą współpracę, no właśnie z LoLem znowu będzie to współpraca podobno z serialem Arcane i dostajemy wtedy na przykład jednego nowego skina Mel, która będzie właśnie do Fortnite'a wchodziła i prawdopodobnie również Jinx i Vi powrócą do sklepu Fortnite, przynajmniej tak twierdzą leakerzy, bo jest to w sumie najlepsza okazja, żeby te skiny powróciły. Jednak tu może się troszkę przedłużyć, bo leakerzy sugerują, że cała współpraca będzie miała dopiero taki duży finał pod koniec tego roku, więc możliwe, że na to będzie musieli troszkę poczekać, ale również ciekawostką jest to, że w wymienionych skinach i przedmiotach mamy jeszcze mega dużo innych przedmiotów, które są O G, na przykład parę lotni, które też mogą powrócić, bo zostały update, do tego masa kilofów, właściwie chyba całe dwa duże takie zakładki, które mogłyby też powrócić i dużo z tych kilofów nawet nie znamy, bo były one mega dawno w sklepie Fortnite i mało kto po prostu je kojarzy i faktycznie można by je kupić, jeśli by wróciły, i do tego masa jakichś fajnych innych przedmiotów, jak malowania, czy na przykład kilka emotek, w tym oczywiście emotka Travisowa Headbanger i tak samo kilof, który fajnie jakby wreszcie wrócił. I jeszcze raz przypominam, że są to rzeczy zupdate'owane i według leakerów, na przykład z Defaults Fortnite, mogą one powrócić w każdym dowolnym momencie, kiedy Epic będzie chciało, ale też pamiętajmy, że Epic wcale nie musi ich od razu przywracać, więc wszystko jest w rękach Epic, a my tylko możemy trzymać kciuki, że jak je zupdate'owali, to też dadzą nam je kupić. Szczególnie pamiętajcie, że Epic często lubi sobie z bomby przywrócić jakieś rzadkie skiny, tak jak na przykład Czarna Wdowa po tysiąc sześćset sześćdziesięciu dniach wróciła tylko na jeden dzień, czy na przykład John Wick, który wrócił po tysiącu dniach, więc osobiście liczę, że w styczniu będą jedne z najlepszych sklepów, szczególnie że Epic w sumie zupdate'ował praktycznie top dziesięć najrzadszych skinów Fortnite ze sklepu, więc moim zdaniem jest coś na rzeczy i jeśli trafi chociaż z jednym tym skinem niedługo, to wpisuj kodzik SayKamstar w sklepie. I tu jeszcze szybkie ogłoszenie, bo wczoraj pytaliście, czy można tego skina jeszcze zdobywać za darmo z Refer a Friend i czy ta strona jest w ogóle legit. Jak najbardziej tak, stronę masz w opisie i musisz zrobić pięć questów, jak widzisz, jestem na trzecim questie i masz tu bardzo proste zadania, za każde otrzymujesz jeden przedmiot jak plecak, jak kill of skina i co ważne, strona jest legit, jestem zalogowany, wbijasz sobie tutaj na tą stronkę, logujesz się, zapraszasz znajomego i robisz sobie te zadania i skina możesz otrzymać dokładnie do jutra, więc szybko sobie to odbierzcie, zanim ten skin zniknie, bo już nigdy za darmo nie będziesz mógł tego pana grzyba zdobyć. I oczywiście jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, subika, wbij na poprzednie materiały o darmowych skinach na tym kanale YouTube i widzimy się na codziennych live'ach na YouTube i Twitchu, także wbijaj, a socjale, Instagram, Twitter, wszystko w opisie i życzę wam miłego dzionka, cześć!